Wspaniały atak z prawego. Brawo, brawo, brawo! Lewą ręką, chociaż prawą na co dzień to robi. I jeszcze raz Asia, dziś w roli atakującej. A Kasia rozgrywa, proszę, wczoraj M V P. Oj, tak jest! Oj, zderzyli się. Brzuchami się zderzyli, ale wszystko pozytywnie. Aj, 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 po drodze. Brak wybrony, brak rozegrania. Wszyscy na boisko. dwadzieścia cztery do dwudziestu czterech, siadamy.
Mecz, jak widać, bardzo zacięty. No, dziewczyny grają, no wiadomo, podchodzą do tego, to jest głównie chodzi o zabawę, natomiast no, my troszkę walczymy, wiadomo, że w normalnym meczu nie mielibyśmy szans, ale jest fajna zabawa, szczyt jest cel, tutaj wynik się nie liczy. Taktyka jest prosta, no trzeba wygrać.
<laughs> Dobra. E, a jak pan sam ocenia ideę takiego wydarzenia?
Nie, no takie, w, w, takie wydarzenia no, jak najbardziej popieram, no jeżeli tylko się odbywają, każda forma pomocy jest dobra, wiadomo, potrzebna jest każda, każda złotówka, także oby jak najwięcej takich imprez było.
Raz, dwa. I piękna bardzo, trzy, dwa. Zuza raz, Kasia dwa i Asia trzy. Proszę zobaczyć, jak pan Piotr zachęcał swoich zawodników do czynnej. Aj!
Jak przyjęłyście ten pomysł?
E, Pomysł bardzo nam się podoba. Pierwszy raz bierzemy udział w takiej imprezie. No jest to szczytny cel. Dla nas to jest e, sama przyjemność pomoc e, dzieciom, pomoc w budowie szpitala. Także spędzamy bardzo miło popołudnie.
Jak się grało z takimi przeciwnikami?
No, jest to bardzo ciekawy mecz. Wiele niekonwencjonalnych zagrań, e, wiele ciekawych, takich zabawowych. Dla nas to jest taka frajda tego, że, że możemy pokazać, że siatkówka też może być zabawą.
Asia Wołosz! Ale wysoko brawo, brawo!
To była zarówno i przyjęcie i wystawa. A na parkiecie pojawi się Magda Kątek.